Dzień dobry, witamy w Mariusz Pizza! Kebaby, hamburgery, pizzy, zapraszamy!
Dobra, to gadaj, co tam miałeś mówić.
Musisz wiedzieć, że wydałem Markusa policji. Miałem dość, wiedział za dużo, a jego wiedza była niebezpieczna. Mój stary znajomy w policji, oni go znajdowali za każdym razem, kiedy próbował zniknąć. Chciałem, żeby to się skończyło, zanim zrobił coś, czego będziemy żałować.
Więc ty go wydałeś? Po prostu tak? Nie było innej opcji?
Innej opcji nie było. Markus nie rozumiał, że w tej grze nie ma miejsca na nieostrożnych i wiedział za dużo o ludziach, którzy rządzą w tym miasteczku. To było kwestią czasu, zanim trafił na niewłaściwego człowieka.
Rozumiem. To koniec z Markusem. Ale co teraz? Wciąż nie wiemy, o co w tym, w tym wszystkim chodzi.
Zacznijmy od tego, co masz przed sobą. Markus zostawił coś, czego nie mogli znaleźć. Coś, co pomoże nam w dalszej grze.
Skoro to zamknięta sprawdza, to co teraz?
Jest jeszcze coś. Coś, co może zmienić wszystko. Widzisz, Markus nie był jedynym, który coś wiedział. Ty masz teraz dostęp do rzeczy, które mogą wyjawić całą prawdę o tym, co się dzieje w Gravelrock.
Prawda? Coś, czego nie wiedzieliśmy?
Dokładnie, ale zanim do tego przejdziemy, musimy najpierw znaleźć właściwy punkt zaczepienia. Znam miejsce, które może nam pomóc. To to miejsce.
Biblioteka.
Czekałem na was. Chodźcie, mamy dużo do omówienia. To co się dzieje, to co się dzieje w tym mieście, nie jest przypadkowe. Wiele osób próbuje co, próbuje coś ukryć, ale wy możecie to odkryć. Markus był na tropie czegoś wielkiego.
Nie mówimy o nim. Skupmy się na tym, co mamy teraz.
Masz rację. Chciałem wam pokazać to coś, co, coś, co Markusowi się nie udało. Są rzeczy, które poza naszym zasięgiem, ale ta mapa pokazuje coś, co może nam pomóc.
Co to za miejsce? Co się tu dzieje?
Te punkty to ukryte lokalizacje, w którym odbywają się spotkania ludzi, którzy rządzą tym miastem. Jeśli chcecie znaleźć odpowiedzi, musicie tam dotrzeć.
Nie ma czasu do stracenia.
W sumie jak idę do tego miejsca, to czuję się, jakbyśmy byli obserwowani.
W tym mieście nic nie jest proste. Każdy krok, który robisz, jest śledzony.
Chciałem po prostu rozwiązać zagadkę, ale to nie wygląda jak zwykła sprawa.
Nie masz pojęcia, jak głęboko to sięga.
Dobra. To chyba to miejsce.
Hmm.
Zrobimy to. Rozsadzimy te dwa gangi. Zaczniemy wojnę, a potem przejmiemy kontrolę nad wszystkimi w Gravelrock. Musimy tylko trzymać się planu.
Gangi nie będą wiedziały, co je uderzy. Pieniądze, władza. Wszystko będzie nasze. Mówię ci, wszystko będzie nasze.
To masz prawdę.
Teraz.
A, nie.
Nie, nie, nie zabijajcie mnie.
Zam- zamknij się, ty nigdzie nie idziesz.
Dobra, dobra, dobra.
Co teraz?
Będziesz mówił, albo nie wyjdziesz stąd żywy.
Dobra, powiem wszystko.
To chodź. Zabierzmy może go w lepsze miejsce, bo zaraz to jakieś ludzie przyjdą.
Masz jedną szansę. Powiedz nam, kto za tym wszystkim stoi, a przeżyjesz.
Nie wiem, kto dokładnie zlecił, ale wiem, że ta organizacja ma powiązania z największymi graczami w tym mieście. Jeśli to wyjdzie na jaw, zabiją nas wszystkich. To jest coś, czego mo- można się pozbyć bez konsekwencji.
I co teraz?
Teraz wiemy, że to jest większe niż myśleliśmy. Musimy dowiedzieć się, kto za tym stoi i nie pozwolić im przejąć kontroli nad miastem. Ostatnia szansa. Kto za tym stoi? Za tym całym chaosem Gravelrock.
Wszystko prowadzi do Czarnej Rady. To oni rządzą z cienia. Mają swoich ludzi wszędzie. W policji, w rządzie, w gangach. Kontrolują miasto, ale nikt o nich nie wie.
Dokończ.
Nie, proszę. Ała!
Trochę dziwne uczucie. Uff.